Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel, a dziś chciałbym wam zaprezentować kolejny Fight Card. Tym razem gali KSW 49. Chyba 3 filmy temu zapytałem was, czy zrobić kartę walk teraz, czy po gali KSW 48. Zagłosowaliście na teraz, więc teraz chcę wam go zaprezentować. Standardowo przypomnę wam, że jest to moja wizja tej karty walk, oczywiście uwzględniam ogłoszone pojedynki, tylko dodaję kilka pojedynków, które ja chciałbym zobaczyć na tej gali. Gala odbędzie się w trójmiejskiej Ergo Arenie, więc to raczej pewne, że na tej gali też zobaczymy Sebastiana Przybysza, który właśnie debiutował na gali KSW 44 właśnie w Ergo Arenie. KSW coraz mocniej, coraz częściej inwestuje w dywizję 61 kg. Więc myślę, że Sebastian na pewno na tej gali powróci. Na pewno będzie to ktoś nowy, no ale trudno trafić, kto to będzie, tak? Wiadomo, że odbywa się kilka fajnych pojedynków w tej dywizji, no ale nie wiadomo, na kogo tutaj KSW postawi. Czy może będzie to zawodnik z zagranicy, czy może jednak ktoś z Polski. Ale jest też szansa na pojedynek z Pawłem Polityło. Ale ja na tej gali zobaczyłbym Sebastiana z Kamilem Selwą. Fakt, Kamil jest po dwóch porażkach w KSW i jednej poza federacją, ale kategoria 61 kg jest tak słabo obsadzona, że taki pojedynek można by tutaj zorganizować. Wiadomo, że Kamil pomimo tych przegranych jest lepszym zawodnikiem, stoczył więcej walk, szczególnie trzeba pamiętać mu tą walkę z Ażijewem. Z Antunem, no już tej walki tak za bardzo nie pamiętam, jak ona tam wyglądała, ale zarówno Sebastian, jak i Kamil przegrali z Raciciem, więc można byłoby ich zestawić i myślę, że mogłaby być to naprawdę bardzo ciekawa walka, którą chętnie bym zobaczył. Kolejna walka to starcie kobiet. Jedni uważają, że jest to niepotrzebne, inni chcą takie walki oglądać. Ja mam takie zdanie, że jeśli ktoś potrafi ładnie walczyć, efektownie, nie zanudza, to powinien walczyć, niezależnie czy jest kobietą czy mężczyzną. I myślę, że też każdy z nas był pod wrażeniem walk Ariane Lipski. Jakoś nie pamiętam, żeby ktoś wtedy narzekał na jej walki, bo walczyła bardzo efektownie. Tylko że KSW zwerbowało ją jako zawodniczkę już doświadczoną i wiedzieliśmy też, czego możemy się po niej spodziewać. Karolina Owczarz była i myślę, że nadal jest zagadką. Jej ostatnia walka nie porwała, walkę wygrała bezapelacyjnie, ale nad zawodniczką, która nie była przygotowana. I to wcale. Jeśli tak pokazała się na tle nieprzygotowanej zawodniczki, no to obawiam się, co tutaj może pokazać na tle zawodniczki przygotowanej i bardziej doświadczonej. Więc jeśli KSW myśli o rozbudowaniu tej dywizji i wyłonieniu pasa, no to też musi robić walki, w których udziału nie bierze Karolina Owczarz.
Dlatego proponuję tutaj walkę Pauliny Raszewskiej z Martą Chojnowską. I już mówię dlaczego. Marta wzięła walkę na ostatnią chwilę, bez przygotowania pod MMA. Więc powiedzmy sobie szczerze, że nie była przygotowana wcale. Ale za jej odwagę oraz uratowanie tej walki, no powinna dostać kolejną szansę. Nie tylko na pojedynek, ale też na godne przygotowanie się do niego. Nie jest to mądre brać walkę na ostatnią chwilę, ale gdyby nie Marta, no to obejrzelibyśmy 8 pojedynków, a nie 9, więc trzeba jej to pamiętać. Jaka walka była, taka była, ale zrobiła ile mogła. A i tak jak na 6 lat przerwy od MMA, to nie było źle. Dlatego właśnie proponuję walkę z Pauliną Raszewską, która ma podobne doświadczenie tutaj w MMA do Marty, dlatego że obydwie zawodniczki przegrały z Karoliną Owczarz, obydwie zawodniczki są stójkowiczkami, zarówno Karolina jak i Marta uważają, że Marta jest lepszą strajkierką od Pauliny, więc chciałbym to sprawdzić. A parę lat temu, gdyby Paulina Raszewska wzięła jednak udział w turnieju KSW i wygrałaby pierwszą walkę, no to panie mogłyby spotkać się w klatce KSW i powalczyć o pas. Byłaby to fajna walka, która mogłaby rozbudować dywizję, sprawdzić oczywiście, która zawodniczka jest lepsza, ale też zwyciężczyni tego pojedynku mogłaby się przybliżyć do ewentualnego rewanżu z Karoliną Owczarz. Myślę, że Paulina ma wielki niedosyt. Po ostatniej walce miała pojawić się na gali KSW 45 bądź gali KSW 46, tak nam to obiecywano, nie pojawiła się wcale, więc tutaj liczę, że pojawi się. No a Marta też pewnie chciałaby doprowadzić do drugiej walki z Karoliną i mieć do niej pełny obóz przygotowawczy. Więc myślę, że taka walka na pewno byłaby ciekawa. Dalej, kategoria piórkowa i pojedynek Krzysztofa Klaczka z Danielem Torresem. Jak wiecie, chciano doprowadzić do walki Wrzoska z Torresem. Z tego pojedynku wypadł Daniel, więc w zastępstwo wskoczył tutaj Krzysztof Klaczek, który nie był przygotowany w pełni, więc liczę, że swoją kolejną szansę dostanie. Aktualnie bez walki jest tylko Kleber i Torres, więc to jasne, że może powalczyć tylko z Danielem Torresem. Więc też taki pojedynek tutaj proponuję. Daniel stoczył dwie mocne walki z Filipem Wolańskim i Romanem Szymańskim. W KSW ma rekord 1-1, miał okazję dopisać sobie do rekordu Zombiego, ale niestety ta okazja przeleciała mu koło nosa. Więc do wzięcia teraz miałby innego mocnego Polaka, Krzysztofa Klaczka, który swój kolejny pojedynek musi wygrać, aby utrzymać się w najtrudniejszej dywizji Federacji KSW. I też byłaby to podobna walka do starcia z Marcinem Wrzoskiem, tylko teraz Krzysztof mógłby się przygotować w 100%, a nie tylko ratować walkę. Więc bardzo liczę na jego szybki powrót do KSW, a Torresa też za swój efektowny styl walki nie da się nie lubić.
Pojedynek numer 4. Waga lekka. Artur Sowiński versus Maciej Kazieczko. Teraz zarówno Gracjan Szadziński, jak i Marian Ziółkowski są zajęci, a Grzesiu Siulakowski jest kontuzjowany, więc zestawienie ich z tymi zawodnikami jest niemożliwe. Ale Maciej Kazieczko jest teraz po dwóch wygranych z rzędu, na 5 walk w KSW 4 wygrał, więc taki awans by mu się przydał, aby tutaj skonfrontować się znów z bardziej rozpoznawalnym przeciwnikiem, ale też bardziej doświadczonym. Kornik miał okazję powalczenia o pas w wagi lekkiej, ale też przecież był mistrzem w wadze piórkowej, więc poza Mateuszem Gamrotem jest najbardziej rozpoznawalnym zawodnikiem i też takim, którego do walki o pas dzieli może jedna wygrana walka, ewentualnie dwie. Więc jest to walka, która mogłaby zapewnić Maciejowi nie tylko rewanż z Gracjanem Szadzińskim w przypadku wygranej, ale też oczywiście mógłby bardziej zaistnieć w tej dywizji. Walka numer 5. Kategoria średnia. Aleksander Ilić versus Dricus du Plessis. Z racji tego, że Dricus nie może już zbijać do kategorii półśredniej, teraz będziemy go oglądać w dywizji średniej. Nie jest to coś nowego dla Afrykanera, bo przecież jest on aktualnym mistrzem federacji EFC w wadze średniej, pokonał on nawet jednego z najlepszych polskich średnich, Rafała Haratyka, więc ta dywizja powiedziałbym, że jest dla niego lepsza. Nie musi tyle ścinać, a jego gabaryty są wręcz idealne do tej dywizji. Ale też wydaje mi się, że bardziej przyda się w dywizji średniej jak półśredniej. Przyzwyczailiśmy się już do tego, że w średniej walczy tylko Mamed i Materla, więc dobrze byłoby zobaczyć jakieś nowe twarze. Jest oczywiście Damian Janikowski, ale jest to zawodnik, którego no musimy jeszcze zbudować, tak? Gdyby nie był tak popularny, to budowałby się na jakimś Fenie czy Babilonie, no a tak buduje się w KSW, więc nie przyspieszymy tego. Jest oczywiście też po dwóch przegranych, no ale musi upłynąć trochę wody w rzece, zanim stanie się naprawdę takim dopracowanym zawodnikiem MMA. Więc teraz dobrze by było werbować innych zawodników i fajnie, że tutaj Dricus przechodzi do tej dywizji średniej. Jest on już zbudowanym zawodnikiem z tytułami na koncie, jakby nie było, jest podwójnym mistrzem EFC, był też mistrzem KSW przez chwilę, ale jednak, więc można go zestawiać już w tych mocniejszych walkach. Ja tutaj zobaczyłbym go w walce z Aleksandrem Iliciem. Ilicz nie za bardzo teraz ma z kim powalczyć. Dricus byłby dla niego kolejnym testem w KSW, taką przepustką do walki o pas. Jeśli na tej gali wygrałby z Dricusem, no to śmiało mógłby powalczyć o pas z wygranym walki Materla Askam. A jeśli wygrałby Du Plessis, no to też jako ten były mistrz wagi półśredniej mógłby powalczyć o pas.
Ja z chęcią zobaczyłbym taką walkę, byłaby to podobna walka do walki z Roberto Soldiciem. Dricus potrafi znokautować, co pokazał na gali KSW 43, ale jest zawodnikiem, który dąży do walki w parterze. Na 12 zwycięstw aż 8 razy poddawał rywali, w tym aż 5 razy przez duszenie zza pleców i aż 4 razy przez gilotynę. I co ciekawe, mają podobne rekordy. 2 razy przegrali w karierze, Dricus 2 razy przed czasem, a Ilic 2 razy przez decyzję, ale też 11 i 12 razy wygrywali. W tym przez nokaut w Federacji KSW, więc takie zestawienie byłoby ciekawe i bardzo logiczne rankingowo. Szósta walka. Akop Szostak versus Erko Jun. Dla jednych może być to freak fight, dla innych walka sportowa, ale na bardzo niskim poziomie. Jedno jest tutaj pewne, taka walka gdzieś powoli nam się kroi. Przez wiele portali było już ogłaszane, że ten pojedynek zostanie jakby dodany do karty walki gali KSW 47. Tak się nie stało, myślę, że został przesunięty na kolejną galę. Wiadomo, że gala KSW 48 odpada z racji tego, że będzie to gala w otwartym Polsacie, więc takie nazwiska tutaj nie mogą się pojawić, więc zostaje nam gala KSW 49. Erko przybył do KSW, aby zweryfikować Stracha i Popka. I co najważniejsze, pokazać publiczności, jak powinno się walczyć. I to, co zapowiedział, to też zrobił. Dorwał zarówno Stracha, jak i Popka. I skończył ich przed czasem. Ma za mało doświadczenia, aby atakować na przykład Bedorfa, ale myślę, że Szostak czy Kołecki będą no tutaj w jego zasięgu i na jego celowniku. Erko w swoich dwóch poprzednich walkach pokazał więcej charakteru i umiejętności niż Akop Szostak w swoich 5 walkach. Akop, kiedy dostaje po głowie, no to od razu się poddaje, tak jak to było z Tyberiuszem Kowalczykiem czy Martinem Chudejem. A na przykład Erko dostał bardzo mocny cios od Stracha, gdzieś tam ugięły się nogi, a nie poddał walki, tylko odczekał chwilę i momentalnie chciał mu oddać. Mimo że nikt Erko nie uznaje za zawodnika, to zachowuje się jak wojownik. Myślę, że może nas bardzo zaskoczyć. Wiadomo, że musi nabrać jeszcze sporo doświadczenia, ale póki co w KSW pokazuje się dobrze. Walka z Akopem byłaby kolejnym testem. Nie chcę tutaj mówić, że Akop jest jakimś lepszym zawodnikiem, bo z nikim znaczącym nigdy nie wygrał, obijał zawodników z ujemnymi rekordami, więc musi nam też potwierdzić swoją wartość jako zawodnika. Ale stoczył więcej walk, jest młodszy od Popka i Stracha, więc byłaby to na pewno kolejna poprzeczka dla niepokonanego Erko Juna. No i siódma walka. Marcin Wrzosek versus Kleber Koike Erbst. Byłby to rewanż. Do ich rewanżu chciano doprowadzić właśnie na gali KSW 44 w Ergo Arenie. Z tej walki wtedy wypadł Marcin, w tym czasie Kleber pokonał Mariana Siłkowskiego, a później przegrał z Gamrotem, a Marcin wygrał z Krzysztofem Klaczkiem, więc dziś ten rewanż ma więcej sensu niż rok temu.
Widzieliśmy, że Marcin po tej kontuzji wrócił odmieniony w zupełnie innej, lepszej formie, ale też pamiętamy, jak Kleber zmienił się po porażce z Kornikiem. Teraz znów jest po porażce i kto wie, w jakiej dyspozycji do nas wróci. Ich ostatnia walka do tych najciekawszych nie należała, ale sądzę, że rewanż mógłby być ciekawy, tym bardziej na tym etapie tych zawodników, którzy no obaj chcą ponownie wywalczyć sobie walkę o pas, obaj też mieli okazję ten pas zdobyć i szybko stracić, bo w tej dywizji poza Kornikiem jeszcze nikt pasa nie obronił. I to tylko pokazuje, jak mocna jest ta dywizja. I to właśnie ja najbardziej lubię, kiedy mistrz się szybko zmienia. Ja mogę lubić danego zawodnika, ale nic bardziej nie motywuje zawodników jak porażki i później te walki są coraz lepsze, coraz mocniejsze. I dlatego właśnie tak lubimy tą kategorię piórkową, która jest nieprzewidywalna. Myślę, że te zestawienie byłoby bardzo istotne w tej dywizji i na ten moment jest to najlepsze zestawienie dla obu zawodników. Kolejne ogłoszone już zestawienia omówiliśmy sobie już jakiś czas temu. Do osób, które jeszcze nie widziały tego filmiku, zostawię link w prawym górnym rogu. No i co, to chyba wszystko na dziś. Dzięki bardzo za wysłuchanie i standardowo zachęcam Was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of MMA. Pozdrawiam Was, Tropiciel, trzymajcie się.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
A czy ty subskrybujesz kanał Cage of MMA? Jeśli nie, to na co czekasz? Dołącz do rodziny najbardziej hardkorowych fanów MMA i razem z nami twórz historię.